Jesteś najlepszy.
Ostatnio sobie przeglądam TikToka, co nie? Co nie? I taki TikTok jest, nie? Ja patrzę sobie TikToka, a tam ziomek mówi, że najlepsi gracze w Gorilla Tagu. Polscy. I mówił jakiś tam fikusio, jakieś tam chłopie, nie wiem co, co nie? I, i... No dobra. <laughs> I se przeglądam TikToka, tam jakieś fikusio, jakiś nie wiem kto. I mnie tam nie ma. Czaisz to? Nie ma mnie tam. I ja w sumie nie mam żadnych y, tych filmów z Gorilla Taga. Dlatego postanowiłem to zmienić. Znaczy postanowię, czy teraz. Także w dzisiejszym odcinku postanowię być na liście najlepszych graczy w Gorilla Tagu w Polsce. Zastanawiacie się pewnie, jak ja to zrobię. Ano już wam mówię. Wyzwiemy pięć osób na jeden v jeden. Sorry, dziesięć osób. Wygramy wszystkie naraz. Elo, chłopie. O, chłopie. Wy się... O, chłopie, dobra. Idziemy na polskie serwery i wyzywamy dziesięć osób na jeden v jeden. Pojedynek jeden v jeden. Let's go. Dobra, i teraz tak. P, O, L, S, K, A. Co się dzieje? Dlaczego to mnie nie wczytuje? Ja już przestaję się wygłupiać. Ale nie, no nie da się, nie, nie... O. Siema! Siema. Oliver. Siema, siema, mordo. Co tam u ciebie? Dobrze?
To jest
To dobrze. Chłopie, mam dla ciebie, a ty... A, dobra. Halo, ej. Panowie. Panowie.
Co?
Kto jest najlepszym graczem w Polsce?
Na pewno nie ty.
Na pewno nie ja? Co to za człowiek? Czemu on tak mówi? Czemu ty taki toksik? Czemu oni tak mówią o mnie? O nie, ja tak na to nie pozwolę. On jeszcze nie wie, kim ja zostanę.
Polish God. Albo Cimpan, nie wiem.
Ile oni grają?
Od początku raczej.
Myślisz, że jestem w stanie udowodnić, że jestem lepszy od nich?
No, jak grasz na Steamie, to na pewno.
Tak?
Jak grasz na Steamie? No.
Czemu wy wszyscy... Dobra. Tak?
Zależy od herców, zależy od wszystkiego.
Mogę z kimś jeden v jeden z was zrobić? Ja robię jeden v jeden, ja robię jeden v jeden. Ja udowodnię, że jestem lepszy od nich.
Dobrze, ja mogę, ja chcę.
Ja mogę.
Tak? Ty?
Pokaż, jak robisz verticala iluzję, jak robisz verticala iluzję.
To, pa to patrz teraz. Dobra, kto chce ze mną? Kto? Kto? Ty? Dobra. Ho, ho, chodź, chodź.
Poznajcie Milo, to mój nowy ziomek. Wciul Pros i Sigma. Odważył się zawalczyć ze mną one v one.
Dobra, czekajcie, weźcie, zostańcie na tym kodzie, ja tu wrócę do was.
On co teraz pójdzie.
Nie, nie pójdę, nie pójdę, obiecuję, ja mam challenge, ja mam challenge.
Jaki?
Y, taki, że jestem dobry. Y, zaproponuj coś. Zaproponuj coś, czekaj, co? Y, dobra, dawaj chopie.
J J G G na przykład można.
Co?
Możemy J J G G, to jest taki mój main code.
No to dawaj. Jak? Nie, dobra, nie, bo ty mnie strolujesz, ja tu za bana dostanę. Y, P, O, I, U, Y, T, R, W, E, W, Q, trzy.
Nie, nie, nie. Czekaj, co?
P, O, I, U, Y, T, R, E, W, Q, trzy. O chłopie, mamy pierwszego tego, mamy pierwszą osobę. O kurde. Ty, siema, y, w ogóle, czekaj, a o czekaj. Dobra, chodź tutaj do tego domu, nie wiem jak on się nazywa. Chłopie, jak ty pewnie jesteś, nie no, ja, nie wiem. Ja próbuję udowodnić, że jestem lepszy od Fikusio. Wiesz kto to?
No wiem.
Albo nie, nie wiem, od, od kogoś lepszego, dobra, nieważne. Dawaj ty zaczynasz, ja trzy, ci daję trzy sekundy. Na foreście tylko gramy. Trzy, dwa, jeden. Jo, co? Chłopie, ten boost jest za dobry. Ty grasz na Steamie czy nie? Halo tej.
I mam pytanie do ciebie.
No.
Bo brzmisz coś jak taki youtuber.
No.
Nie wiem, pewnie nie jesteś ty, ale... Teodoki.
Nie, to nie ja, to nie ja, mordko. To, to nie ja, to jest jakiś nubek. Je.
No nie wiem, no nie wiem. Mówię teraz jak Teodoki.
Eh, no prawie! I to to jest Teodoki, jakiś Teodor.
Ja nie umiem grać w tę grę.
Ta, nie, no w ogóle, ja umiem. Znaczy ja umiem.
Ja gram tylko... O, utknąłem.
O! O kurde, zaje...
<laughs> Ja gram tylko dwa lata, spokojnie.
Drz drzwi. Tylko? Przecież ta gra, chłopie, powstała rok temu, nie no, dwa. Nie, nie wiem.
Trzy, trzy, trzy lata temu, pisała.
Kiedy?
Trzy lata temu.
Kurde, spadłem, ja... Ja mam takiego boosta na tym V R-ze i plus ten... To jest utrudnienie ten boost wielki. Prawie, no, <laughs> nie no, mnie popier... Jakbym ja tego boosta nie miał.
A lubisz Fikusia?
Nie, to jest mój, to jest mój wróg.
Dobra, czyli ty jesteś Teodoki.
Nie, co ty? O, tam jesteś, dobra. Jak ty, co? O, pa, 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 pa!
O nie!
No nie no. No co, jak co?
No serio, albo jesteś Małpiszon, albo Teodoki.
O, elo.
O właśnie. Czekaj, chodź, chodź, chodź do tego, chodź do tego.
Dobra. Ile? dziesięć sekund minęło, dobra.
<laughs>
Nie no, mówię ci, że nie mam, chłopie.
Dobra, Deodoki, Deodoki, dobra.
Gramy do trzech. Dobra, odliczaj do godziny, godzinę, godzinę licz, a ja uciekam.
Pewnie, pewnie nagrywasz odcinek, że robię...
Tak?
Ile?
sześćdziesiąt minut. sześćdziesiąt minut mam na ucieczkę.
No, no to już więcej minut się rozładuje. Odpowiedz mi się.
Dobra, e, dobra, lecę, chłopie. Ty, ty gdzie ty jesteś, bo ja nie słyszę twoich stópek. Chłopie, ja teraz moje ultimatum wykorzystuję. Co?
Nie, jestem chor na myśl normalnie.
Kurde! Z godzina minęła.
<laughs> Teraz to udowodnij, że nie jesteś Deodoki.
Dobra, dobra.
Udowodnij, udowodnij, bo ci wierzę. Chodź, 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 chodź.
Ty. No idę.
Chodź, chodź.
Co tam?
Kliknij, kliknij tego. Chodź.
No.
I tak o zrób. Tak, tak wszędzie, tak o. Nie.
Ja nie wiem, kto tu jest.
No nie wiem, no nie wiem. Może grasz, ale może grasz na swoim V R-ze.
Nie, serio to nie ja, serio to nie ja. To jakiś nubek, to jakiś nubek.
Nie. Może grasz na questie.
Dobra, cicho, chłopie, jest jeden jeden. Powiedzmy.
Jezu, u mnie pralka w tle leci.
Pralka? To co, ty w kiblu grasz?
Nie, tylko mam otwarte drzwi od pralki.
Drzwi od pralki masz otwarte?
Nie, czekaj.
To ciuchy lecą na wszystkie strony.
Czekaj.
Co ty robisz, chłopie?
Czekaj, muszę drzwi zamknąć w pokoju.
Idzie, idzie chłop po całym domu.
O, drzwi zamknąłem.
Co?
Czekaj, drzwi zamknąłem.
Co ty masz za wielki pokój, chłopie?
Nie wiem, mam dwa metry ode mnie.
Dobra, dawaj, dawaj, teraz ja, teraz ja, teraz ja. Teraz ja. Taguj mnie, taguj mnie.
Nie, czekaj. Dobra, lecę.
Teraz pora się odpalić. A co ja bym ci powiedział, że serio jestem Teodor? Elo! Dobra, ile minęło? Sekunda, dobra.
<laughs> Złe miejsce wybrałem. Nienawidzę tych schodków zawsze.
O kurde.
One są, one są takie zwalone.
Ech. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, chłopie, dwa jeden.
Ale bym tak się ucieszył, bym się ucieszył.
Dobra. Lecę.
Do ilu gramy?
Nie, nie, nie. O kurde, co się stało ze mną?
Nie teraz
Nie, no dobra, tak serio, Rezi jestem. Chcesz być w sabotażyście trzy?
Czemu? No, no jak?
Dobra, to się zgłoszę do ciebie.
Podaj Discorda, podaj Discorda, podaj Discorda.
Discorda, Discord Rezi, gameplay.
Nie wiem, czy jest taki, ale...
No to ja.
Ale chodzi mi, że prywatny.
Prywatny? Rezigiusz Sabotażysta trzy przyjmuje tylko gorilla tagów.
No.
O kur... Dobra, powiedzmy, że... Powiedzmy, że wygrałeś. Teraz jest finał, finał, finałów. Dobra, dawaj. O chłopie, finał finałów. Finałowa runda. O kurde, jaka szyb wolna, znaczy długa. Kurde, z dwie godziny trwała. Nie no dobra, tak serio, e, to ten.
No.
To powiedzmy, że wygrałem, nie? Chłopie, wracamy na Polskę. Gdzie ty jesteś? Aha, ja wyszedłem. Nie, nie ma opcji, że dziesięć. Trzy, trzy one v one. Trzy one v one i muszę wygrać dwa z nich. Jedno wygrałem. Z jakimś ziomkiem, co myślał, że jestem jakiś Teodor, czy co to jest? A może nazwijmy się? Nazwijmy się, nazwijmy się jakoś. Spójrzcie na to. Najlepszy P L. Najlepszy P L. Dobra, chwila, bo coś mi nie dołącza do tego pokoju zasranego. Oje, o halo.
O, halo, siema, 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 siema. Kto przyszedł? Kto przyszedł?
Halo, halo.
Kto przyszedł? Kto przyszedł? Siema.
Halo, halo!
Cześć.
Siema, siema, siema.
Ej, chodź na chwilę, chodź.
Nie jesteś najlepszy, nie jesteś najlepszy. Jesteś najgorszy.
Spier...
Tutaj.
O G K chodźcie na O G K, jest Lucy.
Ty jesteś Dodoki.
Nie.
Jaki tata, ja pierdzielę, co oni robią? Gdzie oni są wszyscy? Ja wiem, gdzie oni są, oni są w tym backroomsie.
Nie, no to, to, to nie są backroomsy, to nie są backroomsy już.
Ja nie wiem, co to jest. Ja pierdzielę. Zamknij ry- Halo, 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 halo.
Sierota ryczy, no.
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Siema, ziomek. Stój, stój, stój. Spokojny, spokojny, zjadłeś, o, ale dobra. Chcesz one v one ze mną?
Co?
Chcesz ze mną one v one?
A ty grasz na Steamie?
Mm, nie.
Czemu takie długie łapy macie? Bo to jest mój koleżka.
Nie, nie mam. Takie mam.
A.
Dobra, ho.
Dobra.
Nie, nie, nie ma tu żadnej, weźcie się ogarnijcie, ludzie, nie ma takiego czegoś jak Lucy.
Ej, czekaj. Ej, słuchaj, będę, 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 będę liczył czas, dobra?
Dobra, wszystkich tu motuję, a szczególnie te dziecko. Zamknij. Dobra, panowie, jak stąd w ogóle wyjść?
Chodź, chodź.
No, tutaj, tędy? Serio trzeba tak wchodzić? Wow. Dobra, dobra, dobra. Kur... Yy, sorry, przez przypadek misklik, dobra. O, siema.
Jest.
Dobra, ho, chodź, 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 chodź. Quick, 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 tutaj ten. Yy, no, chodź na ten dom. Pierwsze pytanie, ile ty grasz w tą grę, bo ja muszę wiedzieć, z kim się mierzę.
Rok.
Skąd ty to masz?
Za dwa osiemset.
Czekaj, przewietrzę pachy, dobra. Dawaj, taguj mnie, ja zaczynam. Dawaj, lecisz, lecisz.
Okej, kurde.
Gramy do trzech ogólnie. Dobra, przegrałeś. Nie, no dobra, oddaj to. Szybko. Czas leci. Gdzie ty? Kurde. No, co się... Dobra.
Nie! Ja mam z jakimś prosem do czynienia.
Co? E, jakim prosem? Że ja? Patrz to.
Jak? Ludzie!
Chłopie, ja nie jestem dobry, znaczy dobry, znaczy, wiesz, że ja jestem najlepszym graczem w tę grę? Dobra.
Roz... Golem się z was rozładują.
O nie, to dobra, to chodź szybko. Rozegramy to. To ty teraz będziesz tagował.
Ale ma... Czekaj, pięć procent.
O kurde, dobra. Ty, ty ten helper, ile czasu ja miałem? No ty! Czasu ile?
Równo czterdzieści.
Tak powiedział?
Tak.
Ja go zmutowałem, dobra, sorry, <laughs> nieważne. <laughs> Y, dobra, to teraz ty. I musisz ten, gramy do jednego, skoro ty masz taki problem. I musisz mnie złapać szybciej niż czterdzieści sekund. Dobra, lecę. Jak on liczy? Na paluszkach? O kurde! Co się dzieje? Szybciej, no czemu to tak powoli jest?
Cicho, mordeczko. Ty. Kur... Ile czasu?
Ile?
Godzina.
pięćdziesiąt dwa.
Pięknie. Dobra, dobra runda, mordeczko. Przybij pionę. Znaczy ten żuwa, żółwika. Nie słyszę cię, czekaj. Czekaj. Mam do ciebie prośbę. Powiesz, że jestem najlepszym graczem?
No, no, nagram TikToka, że na, najlepszy P L naj, jest najlepszy.
Nie, powiedz inaczej. Yy, Kuba.
Kuba najlepszy, dobra?
C- Nie, powiedz teraz to.
A, najlepszy jesteś, Kuba, najlepszy.
Jest! Dobra, chodźcie, chodźcie. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Uwielbiam was. Chodźcie, chodźcie. Znaczy ja wracam na... O nie, on już wybuchł. Czekaj, ja cię, chłopie, odmutuję. Milo, mam do ciebie prośbę.
Gada, gadałem chyba przez, gadałem chyba przez minutę, że już nie odmitował.
A, no to jakim cudem, jak ty myślisz, chłopie, jak ja miałem to słyszeć? Miałbym prośbę tą samą do ciebie, musisz to samo powiedzieć. Muszę udowodnić to każdemu człowiekowi.
Dobra. Kub, Kuba jest najlepszy w Polsce. Dlatego.
Dobra, dobra, chłopie, ja to, wy... ja to robię, dobra, czekaj.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Nie ruszaj, stań tego, stań tego. Zro, zro, zrobię ci tego, zrobię screena. Na, i na, na TikToka wrzucę, że jest najlepszy tego.
Tak, masz TikToka?
Mam, mam.
Dobra, pięknie. Dzięki, dzięki Mordini, dzięki Mordini, dzięki Mordini, serio, dzięki, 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 dzięki. Lajkujemy, chłopie, tap, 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 tap.
Dobra, będzie na TikToku.
Polska, let's go. Dobra, widzowie, ja nie... A, dobra. Y... Siema, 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 jeden v jeden, jeden v jeden, jeden v jeden, jeden v jeden. Siema, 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 chcecie jeden v jeden?
Ej, grasz w Fortnite'a?
Tak, gram w Fortnite'a, chcesz w Fortnite'a jeden v jeden?
No, tylko czekaj. Masz Messengera?
Dobra, żebyś wygrał Fortnite jeden v jeden, musisz ze mną jeden v jeden wygrać teraz.
No.
Tak?
No.
Dobra, to dawaj.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też mam taką.
Wpisuj kodzik, wpisuj kodzik.
Też mam taką.
P...
J A C, J A C O B w sklepie Fortnite.
Nie ma takiej opcji, chłopie. P O I U Y T R E W Q. Rozumiesz? Dobra, dobra, dobra. Kolejny jeden v jeden. Mam już moich w ogóle. Nie wiedziałem, że, w ty... że tacy fajni ludzie są. Milo. Milo to taki ziomek, kozak taki, taki no, warty uwagi, warty uwagi ziomek, warty uwagi ziomek. Warty uwagi... O kurde, dobra, siema, siema, siema. Y, kim ty jest? O, Milo, dobra.
One eternity later.
Chyba nie wbije.
Ty.
Ale chyba nie wbije.
Co za frajer denta chciał jeden v jeden w Fortnite, dobra. Dawaj na Polskę znowu. Nie no, żartuję, żartuję, nie wyzywam ludzi, bo oni ma, oni, ja, ja, ja chcę pełny szacun wzbudzić tutaj, wiesz? Ja jest...
Że w ogóle, że w ogóle, że w ogóle ja się skapnąłem, że masz taki głos ogólnie jakiegoś youtubera.
Chłopie, ty jesteś... Jaki, co? Nie, ja, ja nie wiem, ja, to oni mnie podrabiają, wiesz? Dawaj na Polskę. Co się dzieje? Ja pierdzielę, dopiero wbiłem.
Lucy jest gdzieś.
Ej, zio... Dobra, już w dupie. Ty, a może jego on wygląda dobrze? Ziomek!
In the rudder.
Pi, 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 pi!
Nie ma jej.
Nie.
Ona się gdzieś respiła.
Proszę. Przepraszam. Proszę nie. Nie banuj mnie, proszę. Proszę, proszę, proszę. Nic mi nie rób. Nie, proszę, proszę, serio. Serio, podaję się. Nie, czekaj, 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 nie, nie, nie. Nic nie rób.
Moja mama Lucynka.
Ziomek, uciekaj stąd! Ty, to jest ten... Ej, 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 ej. Ty mnie okłamałeś.
Ale gdzie?
Miałeś... Miałeś one v one ze mną zagrać, a później w Fortnite.
Ale no to pokaż mi gdzie, chodź.
Jak to, chłopie, gdzie?
No gdzie? W Fortnite?
Chłopie, chłop, dobra. Ja ci życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze.
Gramy? Fortnite'a?
W Fortnite'a możemy zagrać, chłopie, nie wiem. Dobra, czekaj, chłopie. Nie wiem kiedy. Rura, zapamiętam cię. Rura dwa pięć pięć, zapamiętam cię, chłopie. Gdzie mój ziomek?
Kroner, Kroner, szukaj Szabelusa Łabuza.
O nie, jest pełny serwer, to dlatego go nie ma. Dobra, ja wiem, muszę szybko zabrać kogoś na one v one, dobra. one v one, one v one za darmo. one v one prażone w Karmelu.
Siema.
O, siema, chłopie, ja chłopie one v one, patrz, patrz, pi, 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 chłopie. one v one prażone w Karmelu, ja wszystkim tutaj się drę.
Salam alejkum. Widziałeś tego?
Ej, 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 czekaj.
P P P V, ja pier...
Ej, dobra, bo ja mam pięć procent tylko.
Chłopie, zostaw mnie już. Ostatni one v one musi być jakiś przekozacki.
Ja jest jazdę.
Rura.
Żuczek.
Widzisz, to jest ten, co mnie strollował, ale ja go lubię, to jest mój przyjaciel.
No ty też jesteś moim przyjacielem, masz żuczka.
Dzięki, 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 daj mi go.
Chcesz żuczka?
No.
Też?
Dzięki, dzięki, mordo.
Trzeba go zamienić w kebaba. Trzeba go w kebaba zamienić.
Gdzie idziecie?
Jak to? Wiesz co, szukamy ludzi, którzy chcą się ze mną zmierzyć w jeden na jednego pojedynek.
Czekaj, bo mi wywaliło nagrywanie.
Jakieś nagrywanie. YouTuber tu jest, idę do niego. Ziomek, ziomek, ziomek. Kto nagrywa, kto nagrywa?
Moim zdaniem zabawy z tym.
Ty? Ty nagrywasz?
Nie, on. On nagrywa.
Siema.
Ja nagrywam, ja też nagrywam, ja też nagrywam.
Ja.
Siema.
On jest bardziej popularniejszy.
Ej, kto jest, kto jest tutaj dobry?
Ja jestem popularniejszy w LoLu.
Nie, bo ja, a ja mam pięćset na TikToku.
Dobra, co oni gadają?
Ej, ej, kto chce z nim się zmierzyć w Wiona? Kto chce z nim Wiona? Kto chce z nim Wiona?
Chcesz one v one? Huba buba.
Lucy jest, Lucy jest, Lucy.
Co? Siema. A ja cię chyba mam zmutowanego.
O kurwa!
Co tu się...
Pomocy!
Co ty, co ty, co ty cheaty masz?
Lucy mnie zabrała.
Ja cię reportuję.
Lucy, nie. Lu, Lucy mnie zabrała.
Jaka Lucy? Co wy gadacie?
Chodź, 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 chodź.
Jakiś Lucio. Ja chcę one v one z nim.
Chodź, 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 chodź.
Co to jest?
Puknij sobie to.
Mogę one v one z nią?
Dotknij tutaj.
Limon.
Co to jest? Dobra, ja idę z tą Lucy na one v one, ja idę z tą Lucy na one v one. No gdzie ona jest? Gdzie ona jest, chłopie?
No.
Tu jest szmata! No, no, no. Dawaj tu, ziomek. Gdzie ona jest? Idę na nią.
Ej, gdzie ją?
Puściła nas! Puściła nas!
Ona się puszcza. Ej, dobra, czekaj, pozdrowisz mnie, ziomek, proszę.
A ty też nagrywasz? Ty też nagrywasz na YouTube'a?
To co takiego dobrego
Yy, cicho, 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 to jest tajemnica, dobra, chłopie.
Co? Gówno jeden zero, grasz dalej.
On ci zaraz on chce cię wydupczyć z serwera.
Zamk... A, dobra, ja cię lubię.
Ja też do czwartego.
Ja tu, chłopie, wchodzę do tego wazonu.
Ja rękę włożyłem X D.
Bo ja ci zmieniam Lucy.
Ty, ut utknąłem tu! Coś...
No to klikaj o ikonkę Oculusa!
A czekaj, a gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Gdzie ona jest?
Lucynka!
Idę ją, idę, idę, idę na nią.
Już nie ma.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Nie też, nie ma już jej. Nie ma, nie ma już, nie ma już.
Jak to nie ma?
Nie no, serio?
Jaki frajer, ona się mnie boi.
No.
Pati, Limon V R z małej i tam będziesz miał takiego zielonego typka.
Cypka?
<laughs> No, też jest ten typka.
Ty, lemon, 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 cytryna.
Co?
Chcesz one v one? Proszę, proszę, proszę.
dziewięćdziesiąt sześć.
one v one.
Nie.
Ja pier... O kurde.
Jest, jest!
Gdzie ona jest, gdzie ona jest, gdzie ona jest? Lucy, Lucy.
Lucy, Lucy.
O, jesteś tu! Ty, za tobą! O kurde! Siema. Trzymał się sufitu, trzymał się sufitu, nie złapała mnie. Nie, no dobra, przecież to jest bez sensu, jak ona raz na jakiś czas. Dobra, wygrałem z nią.
To jest prawdziwy youtuber.
Ziomek, wysłuchaj mnie.
To jest nie wiem.
Ja chcę z tą one v one, proszę.
To jest prawdziwy youtuber.
Jesteś youtuberem?
Byłem. Byłem kiedyś.
O dziesięć paysafe carda.
Jesteś, jesteś widzem?
Prawdziwy youtuber.
Yy, nie.
To nie.
Spójrz na mnie, spójrz, powiedz mi prosto w oczy, że nie chcesz.
Powiedz mi, Lucy, bo ja nie wiem. Dajcie chwilę. O.
To jest za smutne. Odrzucenie mnie, proszę.
Ej, kto mi powie, gdzie jest Lucy, bo ja jeszcze nie aktywowałem.
Czekaj, a, bo ja mam... Dobra.
Przeczytaj mój nick, przeczytaj mój nick. Przegrasz. Musisz to udowodnić, że jesteś najlepszy. Ty, no chłop mu...
Daj mi moda, to wtedy ci sko...
Ej, wiecie, może...
Dobra, nie. Chłop ma chłopie niuka na dom, chłop ma niuka na dom, chłop ma niuka na dom.
Daj mi moda.
Ej, mordeczki, jest tu jakiś youtuber? Dobra, o jest, kolejny. Siema ziomek, siema ziomeczki. Siema Kacnap. Ej, ty nagrywasz, chłopie. Kruczek, wyglądasz, jakbyś nagrywał.
Nie, ja nagrywam, ale ja nagrywam, ale na TikToku.
Ciekawa propozycja, wiesz?
Czekaj, czekaj, bo ja, bo ja, czekaj, bo ja nic nie mam.
Siema, ej, Freddy! Freddy, to ty?
Tak, to ja Freddy.
Czekaj, kiedy będzie drugi film F N A F?
Ty, nagrywasz?
Faktycznie jestem
Ty.
Siema, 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 siema.
Siema, chłopie, przetrwałem tyle rzeczy. one v one, yes or no.
Też mi, też mi mało.
Ja, ja gram po raz trzeci w tą grę.
Dobra, wierzę w to, ale ja gram po raz setny. Także, czy chcesz one v one?
Nie.
Ty chcesz, ty chcesz, ty chcesz one v one, one v one, yes or no?
Ej, ty, ty!
Nie.
Chłopie, sto złotych paysafe carda jest w puli.
No czemu on jest...
To ja chcę, to ja chcę, ja chcę, ja chcę.
No, nagle chcesz, chłopie, dobra, weźcie się. Teraz tak, wymazuj to wszystko. I patrz na moje palce.
No dobra.
Ty, no oni są chyba jakieś popierdzieleni, że oni idą z nami. A ty to co? Szkibidi V R.
Siema.
Jaki skibidi wiraj.
Chłopie, co wy robicie tu?
Skibidi, skibidi, toilet.
Co wy tu robicie? Ty, w sumie to spoko, że tu jesteście, to robimy pięć na jednego, dobra?
Trzy osoby, Dwóch na czterech.
Dobra, dobra, słuchajcie mnie, chodźcie na dom, chodźcie do domu, chodźcie do domu. Event. O kurde, jaka armia, ja pierdzielę, dobra.
Nie tagować, nie tagować.
Chodźcie do domku. Musicie zatagować mnie i Milo, tego ziomka w koszulce, w koszulce.
I mnie, i mnie.
Ty to tam, dobra, dobra, słuchaj, nie taguj nikogo, nie taguj nikogo, nie taguj nikogo.
Kto to jest Milo?
Musisz zatagować każdego oprócz mnie i jego, tu w rogu. I wy mnie, musicie nas złapać. Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Ja jestem dobry? Wiem, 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 bo ja... O kurde, walnąłem w fotel, czekajcie. Fotel uszkodziłem. Dzięki wszystkim.
Aha.
Mam do was prośbę.
Czemu jak ja musiałam... No musiałam się zabrać jest.
Powiesz, najlepszy jesteś? Proszę.
Jesteś najlepszy.
Jesteś najlepszy.
Jesteś najlepszy.
Weźcie to wszyscy powiedzcie.
Jesteś najlepszy.
Jesteś najlepszy.
Co? Kto to powiedział?
Gonić go!